Dobra, witam panie trenerze. Tu mamy kilka pytań przygotowaliśmy z sztabem do pana. Może zacznijmy od takiego spokojniejszego pytania pierwszego. Panie trenerze, jak wygląda współpraca z obecnym zarządem?
Współpraca z zarządem, myślę, wygląda tak, jak powinna wyglądać, nie ma żadnych tarć. Dogadujemy się w każdej kwestii bez problemu. Na pewno jest jeszcze trochę czasu minie, zanim się dotrzemy całkowicie, żeby odbierać na tych samych falach. Konkretnie tu co do jakby doboru zawodników, wizji czy rzeczy, które chcemy tu w Uranii poprawić.
Dobrze, to może drugie pytanie to jest, czy jest w planach w trakcie okresu przygotowawczego próba przejścia z systemu czterema obrońcami na system trzema obrońcami?
No, myślałem nad tym, nad tą zmianą na pewno. Mamy ten okres przygotowawczy zaplanowany. Zobaczymy, jak ta nasza kadra będzie kształtowała się jeszcze. Do tego na pewno jest potrzebna wyrównana kadra, żeby zmiennicy byli na każdej pozycji. Wiadomo, to na tym poziomie to jest ciężko coś wdrażać. Wiadomo, by była potrzebna większa ilość jednostek, bo to nie jest tak, że sobie wymyślimy system trójką i tak będziemy grać. Na pewno gdzieś na początku tego okresu, w pierwszych dwóch sparingach, nie wiem czy w całym meczu, czy w części jakiegoś meczu, na pewno spróbujemy, jak to wygląda, zobaczymy i ewentualnie pod tym usiądziemy, zastanowimy się i czy warto w ogóle to wdrażać w treningu.
Dobrze, teraz takie może bardziej humorystyczne pytanie. Panie trenerze, proszę o wyjaśnienie, co dokładnie znaczą te cięte róże?
Cięte róże to sam się czasami zastanawiam, nie tak żartując, ale na poważnie to cięte róże, no to jest kwiat przycinany na różne długości, którym <laughs> lubią być obdarowywane kobiety, a tak w żargonie piłkarskim, w słowniku, w którym ja używam, którym ja operuję, no to najprościej jakby to mówiąc, jest to piłka kierowana do zawodnika górą, często z nadaniem jej takiej rotacji, żeby po kontakcie z podłożem raczej się zatrzymała niż uciekała od zawodnika.
Dobrze, teraz pytanie od Tymka Krakowczyka. Panie trenerze, czy planuje pan jakieś zmiany w kadrze zespołu podczas tej przerwy?
Znaczy zobaczymy, co się tu wydarzy jeszcze, jakby ta runda się nie skończyła. Mam tu na myśli, jest okres taki roztrenowania. Spotykamy się na, na gry takie wewnętrzne, yy, czy na Orliku, czy na siatkonodze. Yy, mamy tam jakieś sygnały, że niektórzy zawodnicy, szczególnie ci, którzy gdzieś tam nie grali, yy, chcą się z nami pożegnać. Zobaczymy, kto jeszcze ewentualnie się zgłosi, kto by chciał zasilić nasze szeregi, bo wiadomo, ten okres jakby zimowy jest trudniejszy, ciężko zawodników pozyskać z drużyny. Dlatego będziemy widzieć, na pewno nie ukrywam, że w miejsce tych zawodników, którzy od nas odejdą, to będziemy przynajmniej chcieli liczbowo, a myślę też i jakościowo tą kadrę uzupełnić.
Teraz takie piąte pytanie. Witam serdecznie. Czy poszukujecie zawodników zimą? Jeśli tak, to na jaką pozycję? Pozdrawiam.
No to na pewno się to pytanie pokrywa jakby z tym poprzednim. Tu nie mamy stricte określonej pozycji, na którą konkretnie szukamy, żeby to też jakoś dziwnie nie zabrzmiało. Zawodnicy, których mamy do tej pory, którzy grali na tych poszczególnych pozycjach, jak pokazała runda, wywiązali się ze swoich zadań, jakby można powiedzieć dobrze, jest dopiero jakby połowa tego meczu, druga nas czeka wiosną, ale na pewno jak chcemy się bić o, o awans, to na pewno jakby wzmocnienia, uzupełnienia są potrzebne i tu myślę, że każdego zawodnika y, będziemy w stanie zobaczyć w grze kontrolnej, czy na treningu przyjrzeć się i nikogo tu z góry nie skreślamy, czy to będzie bramkarz, napastnik, pomocnik, pomocnik, y, boczny czy obrońca, na pewno każdemu się przyjrzymy i każdego tu na jakąś jednostkę treningową, czy na dwie zaprosimy.
Dobrze, jeszcze takie pytanko od Mateusza Muzyka, naszego pomocnika. W przypadku awansu co dalej? Jakie trener widzi naszą drużynę? Jakie zmiany bądź brak zmian? W jakim stopniu gra Uranii się musi zmienić, żeby się utrzymać? Lub czy idziemy o krok dalej? Jest szansa na awans do czwartej ligi?
A czy tak, to jest pytanie już takie gdzieś tam patrzące, jak to było stopniowo zadawane, to jest taki krok bardzo daleki, przyszłościowy. Ja bym nie chciał tak wybiegać, bo na razie mamy, tak jak znów we wcześniejszym pytaniu powiedziałem, mamy cel do wykonania, którym jest awans, ale oprócz nas na pewno jest też kilka drużyn jeszcze zainteresowanych, tym ma taki podobny sam cel i ja bym jeszcze nie, nie chciał tu wcześniej jeszcze dzielić skóry na niedźwiedziu, bo dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe. Mamy punkt przewagi. Jakaś ta przewaga jest nad drugim zespołem, nad trzecim i nad czwartym jest tam zdecydowanie jakby, może nie zdecydowanie, ale jest znacznie większa niż nad drugim zespołem. Yy, dlatego tu nie będę żadnych deklaracji składał, musimy się skupić na tym, co jest, dobrze się przygotować, powalczyć o awans. Jak ten awans uda się zrobić, to na pewno będziemy myśleć, a na pewno jak to jest liga wyżej, to wzmocnienia będą potrzebne, uzupełnienia, trzeba tym składem trochę porotować, bo wiemy, jak ta liga okręgowa sosnowiecko-katowicka, szczególnie po połączeniu wygląda. Są tam mocne drużyny, zawodnicy, którzy grali na wyższym poziomie z przeszłością, często nawet ekstraklasową, bo są takie przykłady, czy Tomka Hołoty, który też grał i w Niemczech, dlatego staram się tu też prezesa uczulać, że jak się uda, to później dopiero nas będzie czekał ogrom pracy, ale to jest jakby kolejny jakby etap. Tym pierwszym etapem jest to, żeby udało się awansować.
Dobrze, i takie ostatnie pytanie. Pamięta pan dzień, który trafił pan na Uranię? Jakie były początki w tym klubie?
Jak trafiłem, pamiętam na pewno, że rozmowy były długie, tu może nie stricte, żeby z prezesem co do decyzji, na pewno prezes od dłuższego czasu tu gdzieś monitorował moją osobę, gdzieś tam kusił, zachęcał, żeby tu przyjść. Wiadomo, jak to wcześniej tu było, odszedł Mamija Dżiki, a później po mnie był Opel. Ja miałem rozbrat bodajże ponad pół, półroczny z piłką po Szombierkach, chciałem troszkę odpocząć, jakby nabrać energii, sił, spokojnie spojrzeć na piłkę, trochę po meczach pojeździłem. No w końcu prezes mnie tu przekonał. Przed tym jakby podjęciem decyzji byłem tu wcześniej gdzieś, widziałem, jak budynek wygląda. Zawsze też nie ukrywam, że patrzę na tę infrastrukturę, na pewno zaplecze, potencjał jest to wiadomo, wszystko to wymaga odświeżenia, ale zapewnienia prezesa, że fajna drużyna się kroi. Oczywiście wspólnie potem naszymi siłami udało się kilku zawodników jeszcze przekonać i to na pewno zadecydowało o tym, że się w Uranii znalazłem.
Dobrze, to dziękuję i życzę powodzenia.
No, myślę, że okej.